I zobaczcie kolejny etap obróbki tego detalu. Już widzieliście ten otwór wykonany. Cięcie było na pile taśmowej, tej taśmowej przy przecinarce. Tu już jest gotowy kanałek. I teraz ten kanałek później będę pasował ten kwadrat. I to będzie taki jakby zderzak dla jakiegoś producenta aut sportowych czy dla coś takiego. I to będzie zamontowane w ten sposób. Tu będzie najpierw przewiercony otwór. Do połowy będzie wiertłem 8, nawet pół, a dalej będzie nagwintowane i później to będzie przecięte tu w tym miejscu i będzie zacięte. A tutaj będzie jako zderzak, będzie na tu płytkę. Jak nie będzie potrzebny, to będzie pionowo, a jak będzie potrzebny, to będzie okrągło. No także widzicie, to już 4 sztuki mam przefrezowane kanalki, jeszcze 16, no i będzie gotowe. Pokażę Wam później, jak już będzie wykonane.